Siemano widzowie, tu iPowered. W tym odcinku pokażę wam, jak użyć emotek, które normalnie nie są dostępne. Także na wstępie zostawcie sobie na tym kanale łapę w górę pod odcinkiem. Trzeba dodać zasięgi. Sorry, że tak późno dzisiaj odcinek, ale no nie było mnie w domu przez znaczną część dnia, więc dlatego. I teraz patrzcie, na przykład nie można sobie użyć takiej emotki jak mały łazik. Po prostu nie można. Ale teraz wychodzimy z mecha. W ustawieniach przechodzimy w ustawienia klawiatury, zakładkę emotka i powtórz ostatnią emotkę. Możemy sobie dać na przykład na K. Ok, zastosujemy. Teraz używamy tą emotkę poza mechem. Ok. Teraz wchodząc do mecha musimy w tym samym czasie użyć tej emotki i wejść do mecha. Ok, nie udało się. To może kilka prób zająć. Ok, widzowie, jak widzicie, udało się. I teraz możemy sobie użyć tej emotki. No, wygląda to kozacko. Możemy to zrobić również z innymi emotkami, które są zablokowane. Także PogChamp. Teraz to spróbuję wam jeszcze pokazać to na przykład na emotce przekąska, albo nie wiem, która będzie jeszcze zablokowana, więc spróbujemy to na tej emotce. Ok. Jak widzicie, za pierwszym razem się udało. Także PogChamp. Jedziemy sobie mechem w samochodzie. Ja już dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku i cześć.